Zmarnowałem trzy lata treningu, popełniając ten błąd. Nalegam, abyś obejrzał ten film do końca, ponieważ to, co Ci powiem, pozwoli Ci uniknąć ten błąd, przez co nie zmarnujesz swojego czasu oraz oszczędzisz nerwy. Gdy zaczynałem trenować, moim celem było zbudowanie jak najlepszej sylwetki. Dlatego logicznym było to, że szukałem najlepszego sposobu, jak to osiągnąć. Im bardziej się zagłębiałem w każde najdrobniejsze szczegóły budowania masy, tym większe były moje wątpliwości co do moich aktualnych metod, przez co miałem wrażenie, że ciągle muszę coś poprawiać lub zmieniać, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Zaczynałem od samej kalisteniki, po czym przerzuciłem się na wolne ciężary, chcąc zwiększyć swoją siłę w świętej trójce ćwiczeń, czyli w wyciskaniu, martwym przysiadzie. Raz trenowałem z dużą objętością i z wieloma ćwiczeniami, tylko po to, aby zaraz po tym się przerzucić na minimalistyczny, intensywny trening. Masowałem jak świnia, po czym przeprowadzałem agresywne, bezcelowe redukcje. Jakby mój brak jasno określonego celu, cierpliwości oraz samodyscypliny zabijał moje przyrosty. Trenuję cztery lata, ale trzy czwarte tego czasu to w większości był spędzony wysiłek bez osiągania znacznych rezultatów. Może więc można powiedzieć, że tylko od roku mój trening jest bardziej świadomy oraz wartościowy. Zamiast znowu powtarzać te same błędy oraz próbować czegoś nowego, najpierw jasno określiłem swój cel. Chcę przez ten rok prowadzić czystą masę, konsekwentnie i z cierpliwością budować mięśnie. Szczerze powiedziawszy, zależało mi tylko na ich rozmiarze, dlatego od razu sobie powiedziałem, że to, ile zakładam na sztangę, nie ma znaczenia, o ile wystarczająco ciężko przetrenowuję dany mięsień. Jestem bodybuilderem, a nie trójboistą. Potem wybrałem sprawdzone ćwiczenia, które lubię robić oraz które są efektywne na dane grupy mięśniowe i ułożyłem z nich plan treningowy. Oczywiście ten finalny zestaw ćwiczeń zmieniał się wiele razy przez ten rok, jednak tym razem dawałem więcej czasu dla danego ćwiczenia, aby sprawdzić, czy mi odpowiada. Gdy już stwierdziłem, tak, to ćwiczenie jest zajebiste i chcę je robić, skupiłem całą swoją uwagę na wymasterowaniu techniki oraz na progresywnym przeładowywaniu mięśni używanych w tym ćwiczeniu. Ogarnąłem, że prawdziwe przyrosty ujawniają się wtedy, gdy przez dłuższy okres czasu będę robił mikropostępy, na przykład dodając co tydzień kilogram więcej lub nawet jedno powtórzenie co tydzień. Jeżeli zaczynasz trenować na siłowni lub trenujesz od jakiegoś czasu i doświadczasz tego samego problemu co ja, w pierwszej kolejności proponuję, abyś zrobił dogłębną analizę tego, co chcesz, a czego potrzebujesz. Twoje zachcianki nie mogą działać przeciwnie do zamierzonych potrzeb do osiągnięcia danego celu. Musisz jasno określić, czego chcesz. Co chcesz osiągnąć trenując na siłce? Czy po prostu chcesz schudnąć i dobrze wyglądać? Czy chcesz zbudować siłę, dzięki której będziesz mógł wypierdalać setki kilogramów w wyciskaniu, w martwym lub przysiadzie? Może chcesz się skupić tylko na kształtowaniu estetycznej sylwetki, a może chcesz mieć jedno i drugie. Twój dobór ćwiczeń oraz styl, w jakim trenujesz, zależy od tego, co potrzebujesz, aby osiągnąć to, co chcesz. Dlatego tak bardzo jest ważne, abyś miał klarowny cel. Powiedzmy, że chcesz się skupić tylko na rzeźbieniu estetycznej sylwetki. Jako bodybuilder twoim głównym celem raczej nie będzie zwiększanie swojego maksa na ławie czy innym boju. Raczej tym, czego potrzebujesz, będzie wyciskanie jak najwięcej z ćwiczeń, które możesz robić częściej, z większą objętością, poprzez właściwą, w wielu przypadkach działających na Twoją niekorzyść technikę, dzięki której nie będziesz mógł podnieść za dużo ciężaru oraz częstego doświadczania upadku mięśniowego. Albo na odwrót, jeżeli Twoim głównym celem jest zwiększanie siły czy wyniku na ławie, trenowanie za każdym razem do odciny może negatywnie się na tą siłę przełożyć. Raczej będziesz chciał nałożyć odpowiednie tempo, w którym intensywność twoich, twoich treningów rośnie w danym mezocyklu, to znaczy na przestrzeni dłuższego czasu, na przykład dwunastu tygodni. Gdy już ustalisz, czego potrzebujesz, dobierzesz ćwiczenia oraz styl treningu, który przybliża Cię do osiągnięcia tego, to ostatnią rzeczą, którą musisz zrobić, to jest uzbroić się w cierpliwość i samodyscyplinę, aby wkładać wysiłek w trening przez dłuższy okres czasu. Pamiętaj, Rzymu w jeden dzień nie zbudowano. Zbudowanie wielkich rzeczy, a w tym siły i sylwetki, przede wszystkim wymaga czasu. Więc kiedy będzie Cię dopadało wrażenie, że robisz coś źle lub stoisz w miejscu, w większości przypadków będziesz tylko w jednym z dołków, które spotkasz na swojej drodze. Pamiętaj, że w tych zawiłych momentach najbardziej się rozwijasz, gdy się nie poddajesz i nadal chcesz robić coś, aż osiągniesz rezultaty. Dobrze jest się uczyć na swoich błędach, ale jeszcze lepiej jest się uczyć na cudzych. Ten film jest po to, abyś nie musiał przechodzić przez to samo co ja oraz nie marnował czasu. Zwróć uwagę na to, co teraz usłyszałeś, bo jaki jest sens oglądania przez ciebie tego filmu, jeżeli nic z niego nie wyciągniesz. To tyle, co chciałem tobie przekazać. Jeżeli masz jakieś pytania lub uwagi, to zachęcam cię do zostawienia komentarza. Dziękuję tobie za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!